Witajcie drodzy słuchacze, Radio Sport Polonia, radio z pasją dla pasjonatów. Dzisiaj nietuzinkowy temat, a temat, ponieważ zrodził się z rana, kiedy przeglądałem Twittera, Twittera, kiedy przeglądałem wiadomości ze świata żużla, no niestety napotkałem na dość nieciekawe, nieciekawą tendencję, nieciekawe promowanie. Otóż już zaraz do niego przejdę, a mianowicie na stronie internetowej, czy też Twittera, na koncie Unii Leszno, znalazłem oto takie znaki. Dość niepokojące znaki. Gest rogów, zły czy pozytywny przekaz. Zapewne każdy z nas spotkał się kiedyś z gestem rogów. Widujemy go na koncertach, pozujemy z nim do zdjęć lub po prostu lubimy w ten sposób układać palce. Ale czy powinniśmy używać go bardziej świadomie? Co tak naprawdę oznacza gest rogów i co symbolizuje? Za chwilę się dowiesz. Różne grupy i religie tłumaczą gest rogów na własny sposób. Dlatego właśnie temat tego symbolu jest tak ciekawy. Wykonując gest buntu i czczenia szatana w tej samej chwili wyznajemy komuś miłość lub uwielbienie. Symbol satanistów czy znak miłości. Według Wikipedii symbol wywodzi się z basenu Morza Śródziemnego. Znak pojawił się w czasach współczesnych wraz z ujawnieniem się pierwszych wyznawców praktyk satanistycznych, członków Kościoła Szatana i kapeli metalowych. Zespoły rockowe miały największy wpływ na popularyzację tego znaku. Dzięki nim stał się modny i wielu z nas kojarzy go tylko z tej strony. W pogaństwie znak utożsamiany z rogatym bogiem, symbolem siły, ochrony i bezpieczeństwa. W języku migowym widoczny powyżej znak oznacza kocham cię. Można pomyśleć, że podobieństwo do znaków rogów to tylko przypadek. Sprawa nabiera jednak ciekawego wymiaru, gdy uwzględnimy, że autorka znaku, Helen Keller, sama była okultystką i teozofem. Najprawdopodobniej miała więc świadomość innych znaczeń tego gestu. Można się więc zastanawiać, czy faktycznie miała do przekazania światu jaką wiadomość. W wielu kulturach gest ten znaczy zupełnie co innego. Wprowadzony został przez wokalistę zespołu Black Sabbath. Warto jednak wiedzieć, że zaczerpnął go od swojej babci pochodzącej z Włoch. Kobieta wierzyła, że pomoże odepchnąć złe spojrzenia ludzi i będzie chronił jej wnuka. No sporo się jednak zmieniło i dziś Włosi wykorzystują gesty rogów, gdy chcą kogoś obrazić. Ma to być aluzja do niewiernej żony Papież uznając, używający znaku diabła. Szokująco może wyglądać obnoszenie się papieża ze znakiem szatana. Jednak jest to tym samym znak miłości. Symbol zapożyczony z języka migowego przeniknął do kościoła katolickiego. Wykonywany był wielokrotnie przez papieża Franciszka i Benedykta. Papieże i inni ludzie kościoła okazują w ten sposób miłosierdzie. Ciekawy jest natomiast fakt, że wielu chrześcijan uważa gest za szatański. Dziwne więc, że nawet w ramach jednej religii dochodzi do różnych tłumaczeń tego symbolu. No i właśnie, kochani, swego czasu w U S A pojawiła się seria znaczków pocztowych z gestem rogów. Mogą się wydawać dość szokujące, ale w zamyśle autorów tego pomysłu miały odnosić się do symbolu kocham cię. No kochani, nie do końca z tym się wszystkim zgodzę, bo gest języka migowego jeszcze mogę zrozumieć, ale gest rogów prezentowany przez, jakby nie patrzeć, no Vicarius Christi, czyli zastępcę Chrystusa na ziemi, bo tak nazywa się papież w Kościele Rzymskokatolickim, jako ten następca, no to troszeczkę to chyba nie jest na miejscu. Tym bardziej w kraju, jakim jest Polska, który uważa się za kraj wierzących, no i w dziewięćdziesięciu ponad procentach jest to kraj katolicki. No, takie znaki mają miejsce również i w sporcie, chociażby we wspomnianej Leszczyńskiej Unii. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie odniesie się sama Unia Leszno do tego znaku, do tego promowania znaku diabła. No i może zniknie on tutaj ze strony głównej Twittera Unii Leszno. No i przestaną być promowane takie gesty. Możliwe, że inicjatorzy tego gestu nie byli świadomi, co on do końca oznacza. Chociaż widzicie, tak to jest pod płaszczykiem diabła, pod płaszczykiem dobrych celów. Kryje się zawsze tutaj w tym przypadku jakieś drugie dno. No w tym przypadku, jak widzimy, tym drugim dnem jest wymiar satanistyczny. Przykładem był też nie tak dawno zakończony turniej Mistrzostw Świata w piłce ręcznej, gdzie rozgrywany był na parkietach w Egipcie. Tam również był przedstawiony okultystyczny Bóg Egiptu, wymiar satanizmu. A więc widzicie, ile w sporcie mamy do czynienia z takimi przejawami symboli satanistycznych. Nasze radio nie zajmuje się tematami religijnymi, ale jeżeli widzimy takie, a nie inne sytuacje, trzeba o nich wspomnieć. Nie tak dawno miał miejsce i dzisiaj coraz więcej klubów, na przykład Premier League od tego odchodzi, znak Black Lives Matters, a więc Black Lives Matters, gdzie przed meczami Premier League piłkarze na środku boiska klękali na jednej nodze i oddawali cześć właśnie tej akcji. Akcji też, wiadomo, masońskiej, akcji świata lewackiego.
Dlaczego dzisiaj, gdzie mordowani są Ujgurzy, gdzie mordowani są yy, na ulicach Hongkongu obywatele tego kraju, dlaczego nie solidaryzuje się yy, świat sportu właśnie z ludnością białą? Dlatego każdy gest trzeba sprawdzić jego źródło i każdy gest może naprawdę oznaczać niekiedy właśnie okultyzm, satanistyczne znamiona. To tyle z mojej strony na temat tego, co się wydarzyło w Unii Leszno. Mam nadzieję, że środowisko tej drużyny, szczególnie kibice, będą mieli na to wpływ i nie przejdą obojętnie obok tego znaku, obok tego wydarzenia. To tyle z mojej strony, mówiąc do słowa Adam Lis. Już dziś zapraszam na magazyn żużlowy, premierowy Wokół Toru. Moim Państwa gościem będzie Krzysztof Kluczniok. To my będziemy prowadzić na zmianę ten magazyn, a jutro zapraszamy na Wokół Toru Ekstra. Tam poświęcimy czas angielskiej Premiership, czyli brytyjskiemu Speedwayowi. Dzisiaj tematy bieżące, jeśli chodzi o żużel u nas w Polsce. Zapraszamy zawsze w poniedziałki, we wtorki, godzina szósta P M czasu Greenwich. To tyle. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.